Siemanko.
Siemano.
W dzisiejszym filmie zagramy sobie w Minecrafta na przetrwaniu.
Tak, i patrzcie, się modliłem, żeby nie było śniegu, nie ma śniegu, ale jest dżungla, której też nie lubię, a i tutaj też i tak jest śnieg, więc jeszcze jest dwa razy gorzej.
Idź pozbieraj sobie mięsko i drzewno.
No idę, idę, idę.
A może najpierw idź, bo drzewno, a potem zabijaj te świnie, szybciej ci zejdzie.
Dobra.
Ścisz trochę dźwięku, bo za głośno chyba będzie na filmie. Nie wiem. Dawaj tam.
Dobra. Chyba będzie ok.
Eliany. Dobra, dzisiaj jest teraz godzina 20:26 i myślimy, że dzisiaj tak byśmy poświęcili całą noc na nagrywanie gdzieś tak 5-4 odcinków. Oczywiście nie wstawię ich od razu. Myślę, że dzisiaj może wejdą jeden albo dwa filmiki. Będą nagrywane. Myślę, że serię na razie będę poświęcał wraz z moim kuzynem tylko na Minecrafta, a potem się zobaczy, może tam, nie wiem, CS dojdzie, czy no nie wiem, no. Nie, możecie pisać w komentarzach na przykład, w co bym tam mógł zagrać sobie, jaką polecacie gierkę. Oczywiście nie zabraknie też fanpage'a, który znajdzie się który znajdziecie link w opisie pod tym filmem. No nie wiem, myślę, że informacji na tyle, jeśli chodzi o nagrywanie. Dobra, teraz skupmy się bardziej na grze. Chciałbym tylko dodać, że teraz gra mój kuzyn. No a ja gadam, to on też tam się wtrąca. No i oczywiście będzie tak na zmianę. Raz będę na przykład w części drugiej ja, w trzeciej on znowu, w czwartej ja. Tak można na zmianę, prawda? No, jak mówiłem, dzisiaj może na YouTube wejść tylko jeden, albo jak będzie ładnie dojdzie, to nie będzie u mnie przeciążony internet, to ze dwa filmiki. Zrób miecz, Kornel, idź na świnie.
Zaraz.
Jeśli chodzi o mody, to na razie na modach nie gramy, nie wiem, jeszcze może jakiegoś sobie wgramy, ale to poinformujemy was, na jakich będziemy grać.
Oczywiście wszelkie informacje będą na fanpage'u na Facebooku. Możliwe, że też dodamy na Twitterze fanpage'a. Ale wstępnie na razie na Facebooku będzie na pewno. Przepraszamy za szumy, jakieś tam dźwięki, ale to dopiero początkującym <laughs> jesteś, co było? <laughs> Co to był? Co to mogło być? Zombie? Co to miało być? Zombie?
No ja wiem.
A zobacz, na jakim ty grasz.
No easy.
Aha! Czyli coś może być, nie?
No, bo to jest jaskinia.
To wejdź tam.
No zaraz, poczekaj, ja nic nie mam.
Weź z RPQ, z mięsa.
Z drewnianym mieczem ty wejdę.
No.
Chyba cię jeszcze nawet pochodni nie mam.
Można eku z mięsa?
Z mięsa.
A nie, to ze skóry.
Boże.
<laughs>
<laughs> Lol. Ale krówek nie mamy.
Owce potrzebne.
No właśnie.
Owce na lodowej chyba nie występują, nie?
No czasami występują.
Ale kiedy potrzebna jest wełna, to oczywiście owiec nie ma.
Ale fajny nawet jest teren tu, taki górzysty.
Teren, no. Też mi się podoba, na dom będzie zawalisty.
Tylko że śnieg, ja nie lubię śniegu. Tak, i po mieczu.
Ta, wbijaj tu. Wbij!
Co?
Ha! Wbij!
Ha, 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 ha. Zaleję ich. Muhahaha. Idziemy pokopać kobla. Co ja muszę zrobić kilof. Jeszcze sobie. Zjem mięso!
Brawo, Kornel.
Brawo ja. Dobra.
Fascynujące kopanie kamienia. Nie no, jak wiadomo, pierwszy odcinek to jest zawsze gunwo. Może się akcja rozwinąć w piątym albo w szóstym, zależy jak pójdzie nam gra, jak zależy od zmęczenia. Pierdzielę coś tam, nie wiem co.
Jeśli będziecie się chcieli dowiedzieć, jaka muzyka występowała w filmie, oczywiście wpiszcie w komentarzach. Na pewno odpowiemy. Myślę, że tam za dużo pytań nie będzie, bo tam dopiero zaczynamy. Nie, no my nie oczekujemy w ogóle sławy na YouTube, bo wiadomo, dzieciarnia to tam nie zabłyśnie. Tam może konto, profil będzie się rozwijał tutaj. No tak też jesteśmy... No tak też myślimy, że... Sorry, jestem przymulony strasznie. Okrutnie, nie wiem, jestem taki...
I tak, pierwszą noc chyba spędzimy w tej dziurze, no bo nie opłaca się nigdzie nie robić jakiegoś domku. No, chyba to będzie dobre.
No to powinno być dobre, ale lepiej jeszcze nie ma nocy, to zaznaczmy jakoś teren i pójdźmy poszukać owiec. To zrobimy łóżko i może nie będziecie tak czekać tej nocy długo jak Gunwo, chciałem powiedzieć. Jezu, ale przymu.
Jak multi, kurwo, ciągle.
O!
Łobo.
Dobra, idź po te owce, czy po co?
Ale ja wungla chciałem, bo będzie ciemno i tu nie trafię.
No ale kutaskiem. Kutas ci wyznaczy drogę. Na Gunwowa górę. Czas. Co? Już minęło. Za 3 minuty, dobra, będzie 10. Za 3 minuty będzie 10. minuta nagrywania. Myślę... Nie wiem, czy już to mówiłem, czy ile filmiki będą trwały. Mówiłem już? Jak nie mówiłem, to znowu przypomnę. Będą trwały gdzieś 15 minut około. Tak myślimy. Nie chcemy też przedłużać, no bo to się zanudzicie na śmierć.
Dobra, wracamy już do chaty. Nie będziecie oglądać jak ja owców szukam, bo nie znajdę na pewno. W domku jak dojdę, to skończymy filmik. Tak, no już nie będziemy przedłużać. Tyle będzie ok filmik. Dobra. Tak więc.
My się żegnamy na zachodzie słońca. Piszcie komentarze, czy wam się podobało, dawajcie łapkę w górę. I to było na tyle. Subskrybujcie, bo już się plączę, więc na razie.
No, nie pożegnam się. Dobra, kit.